Witajcie moi drodzy widzowie. W chwili obecnej znajduję się w suchym doku, który oczywiście jest w dojo klanowym, a przede mną stoi mój prześliczny railjack. A ja stoję osobiście przy panelu, przy którym można konfigurować railjacka i na chwilę obecną tylko i wyłącznie tutaj. Ale po aktualizacji się to zmieni ze względu na to, że jeżeli się przyjrzycie dobrze na swoim orbiterze, to na lewo od mapy gwiezdnej zobaczycie taki nieaktywny panel i tam po aktualizacji będzie można zmieniać ustawienia railjacka, a także przeglądać swoją inherencję, więc fajna zmiana. Po prostu gracze, którzy chcą mieć railjacka, nie będą musieli należeć do klanu, tak jak na chwilę obecną. I tak szybciutko przebiegłem przez te dwa, nazwijmy to sekcje, panele i na trzecim mamy awionikę. Coś, co jest bardzo ważne, bo na przykład w sekcji awionika zintegrowana to są awioniki, które zmieniają parametry railjacka i to wszystko ulegnie zmianie. Awionika zostanie skasowana, w jej miejsce wskoczą mody, przez co railjacka będzie się modowało tak jak Warframe, bronie i inne elementy w grze, które wymagają modów do swojego działa, działania. No i tu najważniejsza sekcja jakby była zintegrowana, ale jest jeszcze ta sekcja bitewna składająca się z trzech pól, żeby było ciekawiej, w każde pole ma inną pulę awionik, do których można włożyć. Ja korzystam z tego, <laughs> najczęściej z tego drugiego pola, gdzie włożyłem więzy. Bardzo interesująca umiejętność, która po prostu niszczy wszystko i wszystkich. <laughs> Zresztą sami wkrótce to zobaczycie. Jeżeli chodzi o sekcję taktyczną, to generalnie najważniejsza jest kuźnia bitewna, która odnawia czas działania kuźni bitewnej. Staza, intruzo to tylko tak wrzuciłem. Praktycznie jej nie używam, nawet nie pamiętam, żebym chociaż raz użył. <laughs> No i tak to na chwilę obecną wygląda. I tak jak mówię, już za chwilę to niestety wszystko zniknie. Jeżeli chodzi o moją konfigurację, ona jest stworzona specjalnie pod misję, żeby wykonywać je bardzo szybko. Ze względu na to, że latam generalnie na jedną misję, w trakcie której po prostu zarabiam kredyty oraz ekspię sobie wszystko, prawie wszystko, bo nekramechów na chwilę obecną jeszcze się nie da, prawie wszystko i dzięki temu <laughs> mam łatwiej, tak? Tutaj z kolei jest jakby to samo, co jest w kuźni, tylko że nie musiałem jakby wchodzić na Railjacka, zrobiłem to z panelu, uzupełniłem zasoby, które się zużywają w trakcie misji. No i tutaj mamy z kolei inherencję. Tam, gdzie machałem, to dojdzie nowa rzecz, pilotaż, w tej chwili nie ma. A tutaj możemy sobie personalizować naszego Railjacka, nazwać go, pokolorować, dodać glif. Jak widzicie, ja zrobiłem to w ten sposób. A glif może być całkowicie inny niż ten, z którego korzystacie w swoim profilu. No dobrze, to może przejdźmy do misji, ale zanim do tego dojdzie, porozmawiajmy, chociaż króciutko, z osobami, które będą mi towarzyszyły w trakcie lotu. No ale wpierw muszę zająć się złomowaniem szczątków ze względu na to, że mam ich trochę nadmiarowo, przez co gra nie pozwoli mi na lot. Więc biegnę w kierunku swojego Railjacka, którego kolorystykę wzorowałem na technologii Orokin, czyli biel i złoto. No, złoto to bardziej żółte. We wnętrzu może trochę mniej to wygląda, bo dodałem elementy czerwone na panelach, wyświetlaczach i tym innych podobnych rzeczach. I tutaj moi członkowie załogi, którzy mieli czekać już na swoich wyznaczonych stanowiskach, biegają jak szaleni. Oj, oto ktoś tu przebiegł. Jeżeli chodzi o wnętrze, to się zmieni. Ma być znacznie mniejsze, zminimalizowane, żeby nie trzeba było biegać jak szalony po całym Railjacku, który w chwili obecnej naprawdę jest bardzo duży, obszerny i znając życie wielu z Was nie zna wszystkich jego zakamarków. No, nie będzie takiego problemu, ze względu na to, że zostanie on zminimalizowany, dokładnie jego wnętrze. A tutaj mamy Akratena, który znajduje się w miejscu zwanym kuźnią. Przywitasz się z widzami?
Dobry wieczór.
Akraten wykonał piękny ukłon, więc ja także się w taki sposób z nim przywitam. E, czym będziesz się tutaj zajmował?
Moim zadaniem będzie dostarczenie zapasów niezbędnych do tego, żeby statek mógł latać, żeby kapitan mógł strzelać i żeby kolejny nasz kolega miał możliwość użycia głównej artylerii statku.
A na czym to będzie polegało konkretniej? Bo widzę, że tutaj w kuźni znajdują się jakieś dziwne panele.
Tak, mamy tutaj cztery miejsca do budowania rzeczy potrzebnych w trakcie lotu, po jednej i po drugiej stronie. W ramach moich obowiązków będę tutaj dbał o to, żeby te kuźnie ciężko pracowały ku chwale prezesa, kapitana.
Kuźnia ulegnie zmianom. Jako pomieszczenie, na ile dobrze widziałem, będzie wyglądało podobnie, jednakże ulegną zmianie następujące elementy. Każdy gracz będzie miał niezależną pulę zasobów generowanych w kuźni, a nie jak teraz jedna pula na cały railjack. Na szczęście operacja w kuźni odnowi zapasy wszystkich graczy. Energia strumieniowa ma zostać całkowicie usunięta, a umiejętności Railjacka będą korzystały ze zwykłej energii, którą będzie można regenerować dokładnie tak samo jak energię Warframe'ów. W tym pomieszczeniu znajdują się działka boczne, które mają stąd zniknąć, a ponadto teraz znajduje się tutaj Ursus. Powiedz nam, czym się będziesz zajmował w trakcie misji.
No przede wszystkim witam, witam wszystkich. Ja głównie będę się zajmował e, naprawą, czyli e, wybieram z wyposażenia sobie narzędzie <clears throat> zwane Omni. Biegam lub teleportuję się po całym Railjacku i naprawiam każdą nieszczelność, dziurę lub też e, jakieś tam ogniska zapalne.
W trakcie misji mogą powstać uszkodzenia na statku. Najgroźniejsza jest duża wyrwa, jeżeli nie zostanie ona szybko naprawiona, po prostu misja się kończy. Ponadto powoduje, że statek leci wolniej, nie wspominając już o tym, że dostaje dodatkowe obrażenia. W przypadku mniejszej wyrwy nie ma aż tak negatywnych efektów, ale warto ją usunąć, tak samo jak uszkodzenia elektryki czy płonący ogień. Teraz znajduję się w części dziobowej, gdzie ze mną jest Jumin. Możesz się przywitać z widzami?
Witam wszystkich.
Jumin, właściwie jaki ty masz nick? Jumin tysiąc sto jedenaście czy Jumin jeden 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 i jeszcze jeden?
To będzie jeden, jeden, jeden. jeden. <laughs>
No to teraz powiedz nam, czym się będziesz zajmował.
Ja tu jestem główny do strzelania. Będę zwijał wszystkie te statki największe, bo kapitan będzie się zajmował tymi mniejszymi. Jak wybije wszystkie, z-, rozwalimy wszystkie większe, zdobędziemy dużo punktów, zasobów I będziemy sobie ekspić wszystkie frame'y, tak jak powiedział to na początku.
W skrócie Yumin będzie obsługiwał artylerię główną, a ja, a ja będę pilotem <laughs> tego Railjacka. Tutaj jest miejsce dla pilota i z tego miejsca będę oczywiście obsługiwał i poruszanie się Railjacka oraz używanie umiejętności oraz także obsługiwał e, dziobowe działko, z którego będę mógł sobie strzelać do przeciwników, chociaż akurat najważniejszą rzeczą w likwidacji przeciwników będzie umiejętność, która powoduje, że wszystkich w okolicy rozwalam. No i niestety, punkt gian to jest miejscówka, w której najlepiej ekspić, najlepiej zarabiać, ze względu na to, że się bardzo szybko ją wykonuje, ale pod warunkiem, że nie miga to światełko, bo oznacza to, że jest anomalia, czyli są tam świadomi, a to z kolei oznacza, że misja trwałaby długo, a z warframe'ami, które są na zerowym poziomie i sprzętem na zerowym poziomie, nie udałoby się w żaden sposób wykonać misji, ale stał się cud. Anomalia przesunęła się na całkiem inne miejsce, dzięki temu będziemy jednak mogli wyruszyć w podróż, w podróż, która da nam dużo expa i dużo kasy. Oczywiście taki punkt gian się powtarza, powtarza, powtarza w kółko, w kółko, a ponieważ tą misję robi się naprawdę krótko, dzięki temu można naprawdę zarobić sporą ilość kredytów. Teraz poprosiłem oczywiście chłopaków z mojego klanu, żeby mi tutaj nie naciskali żadnego przycisku i nie przewijali tego filmiku początkowego. Nie wiem, czy on jeszcze będzie dostępny po tych wszystkich zmianach, czy ulegnie zmianom, czy w ogóle zostanie skasowany, czy też zostanie tak jak jest. Na wszelki wypadek, żeby to był taka zarchiwizowane archiwum, jak to kiedyś wyglądało. Na wszelki wypadek chcę, żeby ten filmik został w całości otworzony. Właściwie nie filmik, tylko sekwencja startowa Railjacka, jak wylatuje sobie z dojo. Troszeczkę mi tutaj akurat te rzeczy, które dobudowałem w suchym doku, przeszkadzają <laughs> w oglądaniu. I właśnie. Oto tak wygląda start Railjacka. Jeżeli chodzi o jego wygląd zewnętrzny, to to ma się nie zmienić. Oczywiście można dokupić skórki zmieniające wygląd. Nie wiem, czy jakaś nowa dojdzie. Mogłaby dojść, bo z-, szczerze mówiąc te, które są w tej chwili dostępne, nie za bardzo mi się podobają. I, a chętnie bym skorzystał, dokupił za platynę, chociaż to drogie, e, inną skórkę. No i kurczę, wyrzuciło nam Ursusa, a ja niestety popełniłem poważny błąd, zapomniałem przełączyć się, żeby nie dochodzili gracze e, randomowi.
Czyli że tylko i wyłącznie zaproszeni byli, więc Ursusa nie będzie.
Tak, dokładnie.
No, kurka wodna, no Ursus po prostu miał za dużo szczątków i ze względu na to go wyrzucił.
Miałem za dużo.
Gdybym zamknął grupę, to oczywiście udałoby się go nam zaprosić ponownie, zanim bym na poważnie rozpoczął tą misję, czyli on by szybko te szczątki usunął, ja bym go zaprosił i byłoby ok, ale ze względu na mój błąd Ursus nie będzie występował dalej w tym filmie. Przepraszam cię, Ursus. Okej, mamy załogowiec, czyli artyleria główna w ruch, a ponieważ miał tarczę, musiałem ją zdjąć. Tak, tak, teraz Jum, teraz Jum.
Teraz ja.
<laughs> Z działka głównego przywalił, znaczy właściwie nie działka głównego, ja mam działko główne, on ma artylerię dziobową. Dobra, ja tutaj, jak widzicie, rzeźbię w przeciwnikach, aczkolwiek tym działkiem dużo nie robię, ze względu na to, że nie umieściłem awionik. O, tu widzę, że jakiś inny random dołączył, chyba tam, tak właśnie tamtego innego wywaliło, więc dołączył do nas inny random.
Randoma wywalił.
W każdym razie, jeżeli chodzi o te działka i boczne, i to, co mam tutaj do dyspozycji, ono słabo strzela ze względu na to, że nie wrzuciłem awionik zwiększający obrażenia, bo mam stworzoną konfigurację specjalnie pod tą misję, żeby wykonywać ją jak najszybciej, jak najskuteczniej, a w tym przypadku działka boczne są całkowicie zbyteczne, więc nikt ich nie obsługuje. Ba, jeżeli by ktoś tam wsiadł i zaczął strzelać do tych statków, nie dość, że niewiele im by robił, to jeszcze ponadto by mi przeszkadzał ze względu na to, że mógłby trafić niechcący w moją umiejętność, a ponieważ jest cały czas taki śmieszny bug, że ona działa zdecydowanie mocniej niż powinna.
Tak, panie kapitanie.
E, co tak, panie kapitanie? <laughs> e, no tak, że tak powiem, wypadłem z wątku. W każdym razie e, mógłby niechcący ją trafić i zadałaby ona mniej obrażeń, ze względu na to, że jest właśnie błąd, który nie został naprawiony, że jeżeli używa jej osoba hostująca, to jej efektywność jest znacznie, znacznie większa niż gdyby to zrobiła osoba inna, czyli jeżeli ktoś mi strzeli w tą umiejkę z działka bocznego, to jej efektywność raczej będzie mniejsza, już nie mówiąc, że może wybuchnąć za wcześnie, zanim się naładuje i zanim zada kolosalne obrażenia wszystkim wokół. Ok, kolejny załogowiec do strzelenia. Jak widać, pozbyłem już się wszystkich małych stateczków. E, zniknęły one mi z listy, zostały mi już tylko załogowce do zniszczenia. Następny, e, ponieważ jest bez osłon, więc można od razu tutaj strzelać. No i proszę bardzo. Rekordu oczywiście nie pobiłem, jeżeli chodzi o tempo wykonania tej misji. Ba, nawet nie zbliżyłem się do najlepszego wyniku, jaki tutaj miałem, ale jak widzicie, tą misję można wykonywać szybko. I to już koniec. Teraz będziemy ją powtarzali, żeby zarabiać więcej, więcej, więcej i zdobywać więcej expa.
To nareczka.
Cześć.
<laughs> Na razie, cześć.
Właśnie. Jeżeli chodzi o tą misję, to cześć, ale przejdźmy do dalszej części filmu. Teraz omówię, jakie zmiany nadejdą w aktualizacji, a przy okazji pobiegam po całym Railjacku, aby można było zobaczyć, jak wyglądał on kiedyś. I tu mam na myśli widzów, którzy obejrzą ten film po update'cie. Możliwość konfigurowania Railjacka, jak już wspomniałem, zostanie przeniesiona na orbiter. Nie wiem, co się stanie z suchym dokiem, czy pozostanie taki, jaki jest, czy też ulegnie jakimś zmianom, ale wiem, że każdy klan, który posiada suchy dok, otrzyma ekskluzywny monument Railjacka. Umiejętności oferowane przez zainwestowanie w inherencję ulegną zmianie. Nie dość, że dojdzie nowe pole dowodzenie, to także aktualnie obowiązujące kategorie ulegną pewnym zmianom. Niektóre z umiejętności w nich zawarte, czy też bonusy znikną, a w ich miejsce wejdą nowe, przy czym część będzie dotyczyła nekramechów, które teraz będzie można wykorzystywać w, w trakcie misji railjackowych. Jeżeli chodzi o dowodzenie, to zostanie ono dodane ze względu na to, że będzie można rekrutować załogę, która będzie zastępowała tenno na statku, jeżeli nie będzie pełnego składu lub jeżeli poleci się na misję samotnie. Członków załogi będzie można rekrutować u Tickera w Fortunie. Jeżeli chodzi o kierowanie Railjacka, to zniknie pasek staminy i od tej pory będzie można przyspieszać kiedy się chce, jak długo się chce, z jednym wyjątkiem. Nie będzie można jednocześnie strzelać i używać przyspieszenia. Pasek pokazujący energię strumieniową będzie teraz pokazywał energię Railjacka dostępną w celu wykorzystania umiejętności Railjacka. Jak już wspomniałem, energię będzie się teraz uzupełniało tak samo jak energię Warframe'a. Ulegną znaczącym modyfikacjom także usterki zagrożenia, które mogą powstawać na Railjacku, który jest pod ostrzałem. Nie powstaną już zwykłe pęknięcia kadłuba, a pozostałe zagrożenia nie będą wpływały na poziom życia Railjacka. Krytyczna wyrwa w kadłubie będzie zadawała obrażenia wszystkim graczom na pokładzie. Uszkodzona elektryka od aktualizacji będzie zniekształcała minimapę i uniemożliwi wykorzystanie mapy taktycznej. Z kolei pożar spowoduje szybsze przegrzewanie broni i wolniejsze jej stygnięcie, a zagrożenia lodowe będą zamrażać różne elementy Railjacka, prawdopodobnie uniemożliwiając ich użycie, na przykład działka, miejsce pilota. <laughs> Jak się zamrozi miejsce pilota, to dupa, tak? <laughs> Jak już wspomniałem, awionika zniknie. Jedynie nie jestem pewien, czy gracze posiadający awionikę otrzymają odpowiednie mody za nie, czy też endo. Bo zniknie także Dirac, a w jego przypadku gracze otrzymają równowartość w endo. To bardzo dobra wiadomość dla wszystkich tych, którzy uzbierali ogromne ilości tego zasobu. W przypadku modów do Railjacka to będą one oddziaływały tylko na właściciela tych modów, a nie osoby, na którym lata się Railjackiem.
Czyli no, nie, nie właściciela Railjacka. <laughs> Dziwna zmiana, nieprawdaż? Przez to, że poprzez mody nie będzie można modyfikować wartości życia i pancerza statku, to zostanie nowy, dodany nowy element Railjacka, kadłub, który będzie zawierał modyfikację tych parametrów. No i teraz najważniejsze. Gracze otrzymają rekompensaty, czy też nagrody, zależnie od tego, ile szczątków naprawili oraz ile pól pod awionikę wymaksowali. Za jedną naprawę i przynajmniej wymaksowane cztery pola awioniki otrzyma się jeden dron szybkiej naprawy, dwa sloty uzbrojenia, dziesięć okruchów Riven oraz bonusowo cztery mody do Railjacka plus pakiet zasobów. Za trzy naprawy oraz siedem wymaksowanych slotów awioniki otrzyma się to co poprzednio plus dwa drony szybkiej naprawy, piętnaście okruchów Riven, dziesięć tysięcy endo, siedmiodniowy wzmacniacz zasobów i biegłości oraz drugi pakiet zasobów. A w przypadku graczy, którzy naprawili sześć szczątków i wszystkie pola pod awioniki wymaksowali, otrzymają nie dość, że wszystko co poprzednio wymówiłem, to dodatkowo trzy drony, legendarny rdzeń, to jest rewelacja, formę Umbra, też zaczepiście, i trzeci pakiet zasobów do Railjacka. No i to byłoby na tyle. Oczywiście zmian będzie więcej, no bo przecież też dojdą nowe elementy związane z korpusem, który pojawi się wreszcie w kosmosie. Znaczy on jest, tak, ale nie dało się Railjackami e, walczyć przeciwko korpusowi. Teraz dojdą te elementy, w związku z tym dojdą e, nowe bronie do Railjacka, no, nowe elementy, które będzie można zdobyć i nowe misje, więc bardzo fajnie. No i jeszcze jedna uwaga, coś mogłem pokręcić. Nie jestem idealny, jeżeli chodzi o znajomość języka angielskiego, a ponadto yy, nad tą aktualizacją wciąż pracują, więc może niektóre rzeczy mogą jeszcze ulec zmianie, zanim się pojawią. Teoretycznie aktualizacja powinna być już za chwileczkę, ale jeżeli coś nie działa poprawnie, a to zauważą, termin ten może się przesunąć, więc ciężko powiedzieć, czy już, już lada moment ta aktualizacja się pojawi, czy trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. W każdym razie mm, warto by było, jeżeli to oglądacie przed aktualizacją, wymaksować co się da na Railjacku, jeżeli macie takie możliwości. No i teraz już dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kosmosie.